Witam na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. Dziś zrobimy sobie taki bardzo stary przepis jajka po marszałkowsku. Przepis troszeczkę zmieniłem. Nie jest to oryginalny przepis, ale jest to bardzo fajny sposób, jak wykorzystać jajka ugotowane na twardo, na przykład na Wielkanoc, jak nam zostaną i nie chcemy już robić past jajecznych, które są zresztą bardzo dobre i znajdziecie je na moim kanale. Nie robicie już więcej sałatek, a chcielibyście spożytkować jakoś te jajka na twardo, więc w ten sposób może Wam się spodobać na przykład na śniadanie. Co będziemy potrzebowali? Potrzebujemy jajka na twardo. O, ja akurat mam 3 sztuki. Do tego papryka słodka, pieprz, sól, masło, które jest bardzo ważne. Moja zmiana polega na tym, że dodaję jeszcze musztardę i na koniec koperek. Więc zapraszam do przepisu. Przygotowanie polega na tym, żeby jajka po prostu przeciąć na połowę. Ok. Teraz idziemy na maszynkę i pokażę Wam, co dalej. Więc wrzucamy masło, roztapiamy je powoli. Jak widzicie, masło jest dosyć dużo. Ja dałem jakieś 80 gramów. Ale o to chodzi, żeby było dosyć dużo tego masła. Dodaję płaską łyżeczkę papryki słodkiej. Właśnie chodzi o ten efekt. I teraz układam jajka żółtkiem do dołu. Oczywiście teraz możemy je ładnie posolić z tej strony. Dodać pieprzu. I już w tym momencie je obracamy na drugą stronę. I smażymy z drugiej strony. Oczywiście z tej strony też posolimy i dodamy pieprzu. Teraz jajka sobie odsunę na bok patelni. A na środek dodam taką porządną łyżeczkę musztardy.
A, jeszcze troszeczkę. Ok, jajka wracają do środka na taki musztardowo-paprykowy sos na samym maśle. Wszystko posypuję koperkiem i smażę dosłownie jeszcze minutkę. Ok, wyłączę gaz i poczekam, aż to troszeczkę delikatnie się uspokoi i można wykładać na talerz i podawać. Świetne śniadanie ze świeżym chlebem, z masłem, świetnie to smakuje. Sobie zaraz wyciągnę jedno jajeczko. Smakuje naprawdę fajnie. Świetne, naprawdę świetne na śniadanie. Jak Wam zostaną takie jajka, które po prostu są już zimne i można z nich tylko zrobić sałatkę albo pastę, to Wy możecie sobie jeszcze je usmażyć. Spróbujcie. Robiono tak kiedyś. My zrobimy sobie to teraz. Odświeżymy bardzo stary, zapomniany praktycznie przepis. A jest naprawdę bardzo dobry. Gorąco polecam. Zapraszam na inne moje filmiki. Skomentujcie, bo to jest dość ciekawe, coś innego, więc czekam na komentarze od Was. Pozdrawiam i zapraszam.